Cześć, z tej strony Mikołaj. W tym materiale opowiem Wam o kilku ciekawych nowościach w kolekcji Cannondale'a na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Zapraszam. Na początek maszyna, na której miałem okazję pojeździć, czyli wyścigowy full do cross country i maratonów, czyli Cannondale Scalpel, który w nowej generacji dalej jakby znowu posunął się jeszcze bardziej w kierunku agresywnego cross country i down country. Mamy tutaj jeszcze bardziej progresywną geometrię niż w poprzedniej generacji, mamy bardziej dopracowane zawieszenie i dwa razy sto dwadzieścia milimetrów skoku i jak sam Cannondale podkreśla, cross country to down country i myślę, że ten rower i to, jak spisuje się w jeździe, to jest tego doskonały przykład. Ja akurat, jak być może wiecie, miałem okazję być na premierze tego modelu w portugalskiej Bradze i pojeździłem nim dwa razy po naprawdę konkretnych górskich trailach. Zresztą na portalu Bike World jest obszerny artykuł z tej premiery, prezentacji, gdzie dokładnie starałem się Wam opisać wszystkie najciekawsze fakty na temat tej konstrukcji, plus są tam też moje wrażenia z jazdy, także jeżeli macie ochotę, to odsyłam Was do artykułu, do którego link będzie w opisie filmu na dole. A chętnych, którzy nie mieli okazji oglądać, również zapraszam do mojego filmu, który powstał przy okazji tego wyjazdu, także link do tej publikacji jest w prawym górnym rogu Waszych monitorów. Ale mamy teraz materiał, w którym chciałem Wam tak w skrócie o tych wszystkich nowościach opowiedzieć, więc teraz przechodzę do tych najważniejszych faktów i tak jak powiedziałem na wstępie, przede wszystkim mamy tutaj geometrię, która jest rodem z down country, kąt główki na poziomie sześćdziesiąt sześć przecinek sześć stopnia, bardzo stroma rura podsiodłowa na siedemdziesiąt pięć i pół stopnia i tak jak mówiłem wcześniej, skok zawieszenia dwa razy sto dwadzieścia milimetrów. No i to wszystko sprawia, że ta geometria tak naprawdę no, robi z tego roweru sprzęt, który ma możliwości takiej no, małej trailówki tak naprawdę. No i faktycznie, kiedy miałem okazję nim pojeździć w terenie, no to jest to sprzęt, który bardzo ciekawie się zachowuje i po prostu jadąc na nim, nawet na takich ciężkich szlakach, gdzie są jakieś duże głazy, duże korzenie, dropy, no przychodzi bardzo, bardzo przyjemnie. Co jeszcze jest ważne, w nowym modelu jest dopracowana kinematyka zawieszenia. Tutaj mamy tylko dwupozycyjne, dwupozycyjną blokadę i to też było wcześniej zresztą, czyli zablokowane bądź odblokowane, ale to, jak bardzo sprawnie Scalpel zachowuje się na tej pozycji odblokowanej, czyli kiedy powiedzmy jedziemy sobie po płaskim, takim lekko nierównym, przechodzącym czasami w gładki szuter czy gładki asfalt, no to właściwie kiedy jeździłem tym rowerem, a tak jak powiedziałem, miałem przyjemność już spróbować, no to właściwie to zawieszenie praktycznie nie pompuje, także nowa kinematyka zawieszenia podporządkowana właśnie efektywności pedałowania. No i w ogóle bardzo ciekawy temat, tutaj dobrze to widać na tym zdjęciu, jest takie charakterystyczne jakby mocowanie, czy też lokalizacja otworów na koszyk bidonu na rurze podsiodłowej. To nie jest przypadek, to jest po to, żeby można było włożyć dropera z bardzo dużym skokiem, także jeżeli ktoś ma potrzebę mieć No, taki rower, który właśnie dosłownie pozwala siodełko opuścić do samej ramy praktycznie, to taka możliwość też tutaj istnieje. Z takich ważnych kwestii zawieszenie cały czas takie jak było wcześniej, czyli jednozawias z flex pivotem, takie charakterystyczne spłaszczenie na, na chainstayu służy temu, żeby w tym miejscu, mimo że nie ma osi obrotu, to rama dodatkowo pracowała, naśladując jakby zawieszenie czterozawiasowe z ogniwem Horsta, także bardzo też jest to ciekawe. No i co jeszcze trzeba powiedzieć, w nowym Scalpelu nie mamy już A I i nie ma B B trzydzieści. Zawsze było tak, że jakby takie dwa Cannondale'owe bardzo charakterystyczne rozwiązania to było to, że wkład supportu jest w standardzie B B trzydzieści, który zresztą Cannondale wymyślił i jako pierwszy zastosował. A teraz mamy tutaj B S A, czyli po prostu wkręcane gwintowane miski. I tak samo mieliśmy offset A I, który sprawiał, że tam potrzebne było po prostu inne koło, bo było takie jakby przesunięcie charakterystyczne dla, dla właśnie Cannondale'a. Tego już nie ma, także zmiany, które sprawiają, że rama jest jakby bardziej łatwa serwisowo, kompatybilna z większą ilością komponentów, ale zostaje charakterystyczny Lefty, który ma genialną kulturę pracy, jest świetna geometria, świetne działanie zawieszenia, czyli jakby rower wygląda jak Cannondale, jeździ jak Cannondale, zawieszenie pracuje świetnie, a jakby te wszystkie takie moim zdaniem mniej ważne kwestie jak właśnie A I czy B B trzydzieści odpadły. Wraz z tą premierą był też pokazany nowy cockpit System Bar X C jeden, czyli bardzo fajny, jeżeli chodzi o estetykę. Zwróćcie uwagę, jak kable wchodzą pięknie do wnętrza kokpitu i dalej do ramy, także no rower wygląda bardzo smukle, a to oczywiście jest komponent, który zobaczymy tylko w tych najdroższych wersjach, ale, ale fajnie to wygląda i, i myślę, że dopełnia takiego jakby obrazu roweru, który no jest bardzo nowoczesny też z wyglądu, nie tylko z geometrii. A teraz pozwólcie, że wrócę na chwileczkę jeszcze do kolekcji, czyli wrócę na stronę Cannondale'a i tam postaram się prześliznąć przez te modele, które są dostępne w ofercie. Tak jak widzicie, topowy Scalpel Lab siedem jeden to jest ten taki najbardziej tłusty, najbardziej wylajtowany, wyposażony w najlepsze komponenty model, no to on no, kosztuje po prostu no, sporo, bo <laughs> niemalże sześćdziesiąt tysięcy złotych, ale potem mamy co kilka jakby naście, a czasami co kilka tysięcy schody, które pozwalają kupić Scalpela takiego, jaki jakby będzie możliwy dla naszego budżetu. Natomiast najtańszy model Scalpel cztery zaczyna się od dziewiętnastu tysięcy czterystu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, a taki Scalpel, który naprawdę już ma bardzo dobre wyposażenie, włącznie z tym, że napęd G X Transmission, czyli ten nowy S R A M, który naprawdę fajnie działa, to jest Scalpel dwa za nieco ponad trzydzieści tysięcy, a pierwszy model z Leftim to Scalpel dwa Lefty za trzydzieści trzy tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No i cóż, no oczywiście nie jest to tanio, tak, rowery kosztują, ale powiem Wam szczerze, że no dobrze wspominam tą premierę, bo naprawdę tym sprzętem fajnie śmigało się na ciężkich górskich trasach.
Kolejna bardzo gruba nowość w ofercie Cannondale'a to rower elektryczny Moterra S L, na którym zresztą również miałem okazję jeździć, bo ta premiera, która odbyła się w Portugalii, to była premiera dwóch modeli. Właśnie Moterry S L, czyli tego fulla, którego widzicie na monitorze, oraz Scalpela, o którym przed chwileczką Wam opowiadałem. No ale Moterra S L to jest wyjątkowy rower z tego powodu, że na dzień dzisiejszy to jest prawdopodobnie, bo oczywiście no, to są dane, które są zebrane z rynku, ale może ktoś gdzieś ma w garażu, garażu coś lżejszego. Natomiast na dzień dzisiejszy to jest najlżejszy elektryk, który ma silnik z pełną mocą, Shimano E P osiem, maksymalny moment obrotowy osiemdziesiąt pięć niutonometrów i dużą baterię, bo tutaj bateria, która jest w ramie, ma dokładnie sześćset watogodzin pojemności, więc jest to najlżejszy elektryk z dużym skokiem, z dużym silnikiem i z dużą baterią, bo waga tej topowej wersji Lab siedem jeden to jest około dziewiętnaście i pół kilograma, także naprawdę no, bardzo, bardzo lekki rower, jeżeli możemy mieć elektryka, który no, waży poniżej dwudziestu kilo, a ma wszystko to, co trzeba, tak? Czyli właśnie zapas mocy na ciężkie podjazdy, ma dużą baterię i ma geometrię, która pozwala naprawdę spuszczać mu srogi łomot na trailach, no to, to jest fajne i powiem Wam szczerze, że tak jak z tamtego Cannondale'a Scalpela miałem dla Was artykuł, tak samo z tego mam dla Was artykuł z wrażeniami z jazdy, do którego Was odsyłam. On również będzie w opisie filmu, także klikajcie w link, jeżeli jeszcze nie mieliście okazji go czytać, a jeżeli chcecie obejrzeć film, to również w prawym górnym rogu Waszych monitorów będzie, czy też właściwie na Was już czeka film, gdzie ja opowiadam Wam w trakcie jazdy o moich pierwszych wrażeniach z tego modelu i naprawdę była to ciekawa jazda, bo no, sprzęt ma bardzo wiele takich rzeczy, które są niekonwencjonalne. Zacząłbym od tego, że przede wszystkim, tak jak powiedziałem, mega niska masa jak na tak duży silnik i tak mocną baterię, ale to nie koniec ciekawostek, bo bardzo ciekawa jest geometria. Mamy tutaj główkę z kątem sześćdziesiąt dwa i pół stopnia i jakby za tym też podążają inne parametry geometrii, czyli można powiedzieć, że ta geometria jest gdzieś no już nawet nie enduro, a zakrawająca O D H i ta kombinacja takiego właśnie bardzo płaskiego przodu z tym dosyć dużym skokiem, z tą mocą, z kołami w rozmiarze malet, no to naprawdę, no powiem Wam szczerze, dawno tak dobrze się nie bawiłem. Tym rowerem można bardzo dużo podjechać, bardzo dużo zjechać. Fajnie też zachowuje się, kiedy puścimy, że tak powiem, wodze fantazji i zaczynamy się trochę bardziej odrywać od ziemi. I chociaż na początku miałem takie trochę wrażenie, że jest mi ciężko to opanować, bo jednak ten płaski kąt główki był taki, wymagał prędkości, to kiedy już wczułem się w ten rower, to naprawdę dawał mi dużo fanu na ścieżkach. I tutaj też znajdziemy właśnie to rozwiązanie z flex pivotem. To też jest ciekawe, że w tak dużym rowerze, w tak, z tak dużym skokiem jest flex pivot w miejsce czterozawiasu. No ale to wszystko sprawia, że konstrukcja jest lekka i, i bardzo oryginalna, bo takiego drugiego roweru po prostu na rynku nie ma. Jeżeli chodzi o kolekcję, ona nie jest tak liczna jak w przypadku Scalpela, bo liczy dokładnie trzy modele. I tak jak widzicie, topowy jest Moterra Lab siedem jeden. On ma wszystko co najlepsze, wszystkie topowe komponenty i to właśnie on waży nieco poniżej dwudziestu kilogramów. Ja jeździłem na wersji Moterra S L jeden i to jest wersja, która ma naprawdę bardzo wysoki poziom wyposażenia i masę około dwudziestu kilogramów, może delikatnie ją przekraczającą, i uwierzcie mi, to naprawdę czuć, że ten rower po prostu jest lekki. On jest lekki w prowadzeniu, fajnie hamuje, fajnie gdzieś tam się zachowuje, kiedy się odrywamy od ziemi, no i naprawdę daje dużo zabawy na ścieżkach. I jest też wersja tańsza Moterra S L dwa, która już ma mechaniczny osprzęt i jest taka, no bym powiedział, bardziej zubożona, natomiast myślę, że te trzy poziomy cenowe no gdzieś tam pozwalają wpasować się każdemu, który dysponuje budżetem na taki rower e, i kupić sobie po prostu tą Moterrę. Jest to na pewno bardzo ciekawa propozycja, bo rowerów elektrycznych z pełną mocą i z dużą baterią, które mają e, no tak niską masę, jest niewiele na rynku. I to jest mega wyróżniająca cecha właśnie Moterry S L. Teraz całkowicie zmieniamy otoczenie, bo przechodzimy z górskiego terenu do miasta i tym samym chciałem Wam zaprezentować nowy model Cannondale'a Tesoro Neo Carbon. To jest bardzo ciekawy, taki nowoczesny, szybki commuter bike do miasta, oczywiście Neo, więc w Cannondale'u to oznacza, że wspomagany elektrycznie, no ale ciekawa jest konstrukcja tego roweru, bo zwróćcie uwagę, że mówimy o modelu opartym o karbonową ramę, do której zamontowano najnowszy silnik Bosch Performance Line S X, który jest bardzo lekką jednostką, no i to wszystko sprawia, że taki rower gotowy do miasta waży około szesnaście kilogramów, także no, jest to bardzo lekki sprzęt. A też no, godne podkreślenia jest to, że ten silnik, czyli Bosch Performance Line S X, to jest naprawdę interesująca jednostka, bo jak na lekki silnik jest to motor zaskakująco mocny. Maksymalny moment obrotowy tej jednostki to pięćdziesiąt pięć niutonometrów. Dodatkowo, kiedy my generujemy dużą kadencję, to on jest w stanie nam zapewnić aż sześćset watów wsparcia. To są wartości, które no naprawdę wykraczają poza ten taki standardowy jakby standard w temacie i w całej tej grupie lekkich silników, które są na rynku. I myślę sobie, że jak ktoś gdzieś tam w mieście się spieszy i lubi taką dynamiczną jazdę, żeby jak najszybciej dojechać do pracy, do szkoły, czy na zakupy, czy gdziekolwiek indziej się jedzie, no to to jest bardzo fajny rower, bo poręczność takiego szesnastokilogramowego roweru, czyli właściwie roweru o masie takiego normalnego mieszczucha, ale z wspomaganiem, no to zapowiada naprawdę dobre wrażenia z jazdy. Ja oczywiście nie miałem okazji tym rowerem jeździć, ja tylko to mówię na podstawie swoich domysłów, no ale jak widzę te liczby, znam tą jednostkę i widzę geometrię tego roweru, to naprawdę myślę, że jest to ciekawy sprzęt dla osób, które szukają takiego bardzo szybkiego komputera, który naprawdę <laughs> pozwala minimalizować czas na potrzebny na dojazd właśnie gdzieś po mieście. A fajne też jest to, że ten silnik, kiedy przekroczymy maksymalną prędkość wspomagania, czyli dwadzieścia pięć na godzinę, to on właściwie nie generuje żadnych oporów. Znaczy generuje oczywiście pewnie jakiś opór, ale jest minimalny względem takich większych silników i mocniejszych jednostek napędowych, które są na rynku. I to też dodaje takiego naturalnego jakby feelingu temu rowerowi. A co więcej, sama jakby i jakby sposób, w jaki ten silnik podaje moc, też jest bardzo naturalny, bo on Tym mocniej nas wspomaga, im mocniej pedałujemy, ale to chodzi mi też nie tylko o to, jak mocno naciskamy, ale jaka jest kadencja, czyli jaka szybkość obrotów korbami. Więc no myślę, że to bardzo ciekawy rower naprawdę dzięki tej jednostce. Dodatkowo bateria czterysta watogodzin, oczywiście zintegrowana z ramą, estetycznie schowana w dolnej rurze. Rower oparty o sztywny widelec po to, żeby było lekko, w pełni zintegrowany, bardzo ładnie to wygląda, że kokpit właściwie z niego żadne kable nie wystają, lampka jest też tutaj elegancko schowana, przerzutka tylna jest zasilana z baterii roweru elektrycznego, bo o tym jeszcze może nie powiedziałem, już trochę wyprzedziłem swoimi myślami to, co chciałem powiedzieć, ale są dwie wersje. Jedna ma osprzęt elektroniczny, a druga ma osprzęt mechaniczny. No i ta wyższa właśnie z osprzętem elektronicznym kosztuje dwadzieścia sześć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I tutaj mamy taki patent, który jest często spotykany w rowerach elektrycznych, które mają grupę osprzętu SRAM Access, czyli jakby do baterii, do takiego specjalnego insertu, gdzie jest bateria, dochodzi kabel. To jest zasilanie bezpośrednio z baterii roweru elektrycznego, żebyśmy nie musieli ładować osobno baterii przerzutki i osobno baterii roweru, więc to jest bardzo też wygodne użytkowo rozwiązanie. Dodatkowo oczywiście błotniki, no bo to jest rower, który ma być użytkowy, nam służyć na co dzień, więc jest to element jakby niezbędny, jeżeli chodzi o wyposażenie takie do miasta. Poza tym rama, jak zresztą widzicie, ma dodatkowe mocowania, jeżeli byście chcieli zamontować sobie jakieś koszyki czy inne akcesoria, to jak najbardziej tutaj jest taka możliwość. No i generalnie ten Tesoro Neo Carbon jawi się jako taki właśnie nowoczesny rower miejski z elektrycznym wspomaganiem, który no ewidentnie wpisuje się w takie trendy, jakie teraz obserwujemy na rynku e-bike'ów. I tak jak powiedziałem, wersja ta bardziej zaawansowana, oparta o elektroniczną grupę napędową, niecałe dwadzieścia siedem tysięcy, a wersja bardziej podstawowa z mechanicznym osprzętem dwadzieścia dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. No i na koniec czwarta nowość w kolekcji, czyli Cannondale Synapse Neo. To jest all-road, gravel w lekki teren, powiedzmy szosa, coś co łączy te wszystkie dyscypliny. Jest to oczywiście rower z elektrycznym wspomaganiem, który, tak jak powiedziałem, sprawdzi się wszędzie tam, gdzie po prostu oczekujemy szybkości, lekkości, ale chcemy mieć elektryka. Jak być może wiecie, Synapse to jest platforma roweru szosowego w Cannondale'u, służącego do komfortowego pokonywania długich dystansów. Natomiast w tej wersji ze wspomaganiem, no to jest to taki rower właśnie nie tylko dedykowany i przeznaczony na szosę, taką bardziej turystyczną, rekreacyjną, ale również śmiało można nim jeździć w takim stylu allroad, czyli po jakichś szutrach, po najbardziej zniszczonych drogach, jakie możecie sobie wyobrazić, ale dzięki temu, że opony tutaj są czterdzieści milimetrów, to śmiało też można nazywać go gravelem w lekki teren. No i to jest też bardzo ciekawa konstrukcja oparta o karbonową ramę i również o ten nowy silnik Bosch Performance Line S X. My akurat mieliśmy okazję już testować ten silnik, zresztą też w gravelu, i ta jednostka naprawdę fajnie wpisuje się w potrzeby jakby elektrycznego wsparcia do gravela, bo gravel to jednak jest rower szybki, taki, gdzie oczekujemy takiego bardziej sportowego zachowania, oczekujemy takiego takiej jednostki napędowej, która pasuje też do takiego sportowego stylu zachowania roweru. I ten silnik właśnie wpisuje się dobrze w gravela. I co też jest ważne, nie ma tego problemu, który generują czasami silniki mocniejsze, bo bywało tak, że kiedy testowaliśmy silniki z większym momentem obrotowym, z większą też mocą, to brakowało przyczepności, ponieważ gravel jednak ma łyse opony, dosyć cienkie opony, szybkie opony i zwyczajnie ten tył nam wyjeżdżał. A ta jednostka Boscha swoją charakterystyką pracy idealnie właśnie pasuje do tego typu roweru, bo daje nam naprawdę no, potężne wsparcie, jeżeli tego potrzebujemy, a jednocześnie nie jest to zbyt agresywne wsparcie, powodujące gdzieś tam jakieś takie niebezpieczeństwa utraty przyczepności czy padnięcia w poślizg, więc naprawdę myślę, że to jest fajny wybór ze strony Cannondale'a. No i te dwie premiery, czyli właśnie Tesoro i Synapse Neo, to są rowery ewidentnie, które jakby czekały ze swoją premierą na wejście na rynek tego nowego Boscha, no bo ten Bosch myślę, że dużo w tego typu lekkich, szybkich, zwinnych elektrykach zmienił. Ten rower też waży około szesnaście kilogramów, ma wszystkie obowiązkowe mocowania, jeżeli byście chcieli założyć sobie, nie wiem, nóżkę, bagażnik, błotniki, no to można go przerobić pod takiego uniwersalnego czy podróżnika, czy komjutera, także to nie musi być taki golas jak tutaj na zdjęciu, który jest pozbawiony tych wszystkich użytkowych dodatków. No i tak jak powiedziałem, jeżeli ktoś szuka sprzętu na wycieczki, ale też do miasta, na jakieś szutry, szosy, lasy i żeby ten rower był szybki, nieco sportowy jak na elektryka, to myślę, że to jest bardzo fajna propozycja. W ofercie Cannondale'a na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok są dwie takie propozycje. Jeden to jest bardziej podstawowy model Synapse Neo Allroad dwa, który ma grupę napędową mechaniczną G R X dwa razy dwanaście, natomiast drugi model to oparty o elektronicznego S R A M-a Forza X P L R-a Synapse Neo Allroad jeden. I tutaj również, tak jak w Tesoro, mamy tak zrobione, że przerzutka, mimo że normalnie jest bezprzewodowa i ma baterię, to jest zasilana z baterii roweru elektrycznego, także jakby wszystko zgodnie z rynkowymi zasadami, to jak najlepiej może być, żebyśmy my jako użytkownicy nie musieli się przejmować ładowaniem przerzutki, tylko wszystko ogarniali za pomocą ładowania baterii w rowerze. Tak jak widzicie, najwięcej nowości Cannondale'a, które Wam pokazałem, są to rowery elektryczne, no ale takie mamy teraz czasy, że ten rynek na elektryki jest bardzo jakby chłonny i bardzo klienci czekają na te premiery. Tutaj ewidentnie widać, że Cannondale idzie bardzo mocno w kierunku odchudzania tych rowerów elektrycznych, bo czy mówimy o gravelu, czy o mieszczuchu, czy o Moterrze S L, to zwróćcie uwagę, że każdy z tych rowerów wyróżnia się tym, że jest bardzo lekki i ma relatywnie dużą moc do tego, jak jest niska masa całego roweru, więc są to rowery naprawdę podporządkowane jakości jazdy, bo im elektryk jest lżejszy, tym z reguły ta jakość jazdy i jakby wrażenia takiej naturalności są większe, więc te premiery bym właśnie taką jedną klamrą spiął, że są to rowery takie właśnie nastawione na jakość, dobrą jakość jazdy. No a Scalpel to tej marki nie trzeba przedstawiać. Scalpel to jest po prostu broń do wygrywania wyścigów X C i maratonów i to jest genialny rower, to mogę też powiedzieć osobiście, bo na nim jeździłem.
Także fajne premiery, nie jest tego może bardzo dużo, ale fajne, ciekawe rowery, które są po prostu no, robione przez firmę, która się na tym zna, bo Cannondale, to powiem od siebie, <laughs> jest taka marka, gdzie zawsze jak na te rowery wchodzę, to na nich się po prostu fajnie jeździ i człowiek się cieszy, bo to się prowadzi tak jak trzeba właściwie w każdej sytuacji i to mi się osobiście w Cannondale'u podoba. Słuchajcie, nie przeciągam, na portalu Bike World jest też mój artykuł o tych nowościach, więc jeżeli macie ochotę zgłębić więcej szczegółów, zapraszam, link do tego materiału jest w opisie filmu, a ja się z wami żegnam, trzymajcie się, do zobaczenia.